Morskie opowieści kapitana Czochracza. Piractwo i korsarstwo na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Witam wilki morskie, jak i fanów polityki i geopolityki. Bardzo lubię powiedzenie, że jak ty nie interesujesz się polityką, to na pewno polityka zainteresuje się tobą. Zbliża się koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Czas na pewne podsumowania. Bez wątpienia świat stoi u progu wielkich zmian. W marynistycznym świecie wiele się wydarzyło. Ja jednak chciałbym się skupić na dwóch powiązanych w pewnym stopniu zdarzeniach z ostatnich miesięcy. Ktoś coś wspominał o tym w telewizji czy internecie, ale generalnie fakty te przeszły raczej u nas niezauważone. A chodzi mi o akty piractwa, a nawet można by powiedzieć, że morderstwa na morzu. Niestety nie unikniemy też nawiązań do polityki i geopolityki. Ale zacznijmy naszą opowieść od faktów. Wszystkie opisywane tutaj zdarzenia miały miejsce w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Operacja Southern Spear. Fakty. Administracja U S A pod przywództwem pana Donalda Trumpa rozpoczyna akcję nazwaną Southern Spear, czyli Południowa Włócznia. Jest to kampania wymierzona w łodzie przewożące narkotyki, jak i same mafie narkotykowe. drugiego września doszło do prawdopodobnie pierwszego ataku amerykańskich samolotów na łódź przewożącą narkotyki. Atak miał miejsce na międzynarodowych wodach na Karaibach. piętnastego września doszło do kolejnego amerykańskiego ataku na kolejną jednostkę w okolicach Wenezueli. Atak zakończył się śmiercią kilku osób, których administracja U S A określiła jako narkoterroryści. trzeciego października kolejny atak armii U S A, o którym wiemy. Zabito czterech ludzi na łodzi podejrzanej o przemyt narkotyków. dwudziestego drugiego października ataki na kolejne trzy łodzie na wschodnim Pacyfiku miały skutkować śmiercią wszystkich na burcie. dziewiętnastego grudnia kolejne ataki samolotów U S A na jachty podejrzane o przemyt narkotyków doprowadziły do śmierci pięciu osób. Można by wyliczać jeszcze długo. Stan na grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku to co najmniej zabite sto cztery osoby i zatopione kilkanaście jachtów i łodzi. Dokładna liczba nie jest oficjalnie publikowana przez armię U S A. Tyle oficjalnych informacji. A teraz kilka innych faktów przeczytanych między wierszami i raczej nierozpowszechnianych.
Zwróćcie uwagę, że wszystkie te łodzie były podejrzane o przemyt narkotyków i wytypowane nie wiadomo przez kogo i na jakiej podstawie. Nic nie zostało udowodnione. Nie doszło do wejścia wojska czy Straży Granicznej na pokład owych łodzi i przeszukania ich. Nie ma żadnych dowodów, żadnych zdjęć. Nikt nie został aresztowany i przesłuchany. Wszyscy zostali zabici, a łodzie z ewentualnym ładunkiem narkotyków albo i bez zatonęły. I myślę sobie, że jest bardzo możliwe, że faktycznie byli na tych łodziach przemytnicy i ładunek narkotyków. Ja tego nie neguję, ale równie dobrze mogły to być przypadkowo osoby. Tego już się nigdy nie dowiemy. Co więcej, armia U S A zadbała o to, aby rozbitków podobijać. Samoloty strzelały do rozbitków we wodzie. Jest to zachowanie, którego nie powstydziliby się naziści z obozów koncentracyjnych z czasów drugiej wojny. Operation Southern Spear, mój komentarz. Ameryka Środkowa jest istnym siedliskiem karteli narkotykowych. Tam są produkowane narkotyki i w swojej większości przemycane do U S A. I to zrozumiałe, że U S A chce coś z tym zrobić. Jednak to, w jaki sposób zabiera się za to obecna armia U S A, w mojej ocenie jest czystym piractwem albo i nawet terroryzmem państwowym. Już więcej nic nie powiem, bo YouTube zbanuje mi ten film. A przecież jest to też amerykańska firma. Co szkodziło wejść na pokład chociaż niektórych z tych jednostek i je sprawdzić? Przemytników aresztować, zebrać jakieś dowody i tak dalej. Zrobić to w cywilizowany i pozbawiony wątpliwości sposób. Chyba amerykański Marines daliby radę. Karaiby to niezwykle piękne i liczne wysepki i mariny. Jest tam ogromna ilość jachtów i łodzi. O pomyłkę jest nietrudno. Wykonywanie zbrodniczych rozkazów jest też zbrodnią. Może jakiś żołnierz U S A zostanie pociągnięty do odpowiedzialności, na przykład po zmianie władzy i prezydenta. Były już takie przypadki. A moja druga myśl, i taka trochę złośliwa, jest taka, że może ktoś z obecnej administracji U S A likwiduje sobie po prostu konkurencję. Patrząc na to, co się dzieje, wszystko wydaje się możliwe. Tankowce z wenezuelską ropą. Fakty. W drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku U S A obstawiło Wenezuelę naokoło swoją flotą. Oficjalnie U S A zarzuca Wenezueli wspieranie narkoterroryzmu. Zostały zajęte co najmniej dwa duże tankowce z wenezuelską ropą. I zwracam uwagę na to, że były to naprawdę duże tankowce. Ciekawy jestem, co teraz się stanie. To miło ze strony Amerykanów, że nie zabili całej załogi obu statków, tak jak to się zdarzało w opisywanych poprzednio moich przypadkach.
Przywódca Wenezueli Nicolás Maduro jest oskarżany o czerpanie zysków z narkobiznesu. I być może być w tym trochę prawdy. Jednak największym chyba jego grzechem jest to, że jest niezależny od U S A i prowadzi niezależną politykę. Ciekawy jestem, jak potoczy dalej się ten wątek. Warto to obserwować i przypominam, że nie ma tam oficjalnie wypowiedzianej wojny. Dlatego porównywanie tego do tego, co robi Ukraina z flotą cienia na Morzu Czarnym, jest nietrafione. Tankowce z wenezuelską ropą? Mój komentarz. Czy flota U S A weźmie sobie te tankowce? Czy może je sprzeda? A może weźmie je sobie ktoś z kolegów pana prezydenta U S A? Nie wiadomo. Tankowce miały przecież właściciela. Ktoś też zapłacił za tę ropę i transport ubezpieczył. Statki te były całkowicie legalne. Cała ta sytuacja jest co najmniej niejednoznaczna. W mojej ocenie jest to piractwo, a ściślej korsarstwo w czystej postaci. Zrozumiałe są więc protesty przywódców krajów z regionu. I to krajów, które były neutralne lub wręcz przychylne do U S A. Chyba podskórnie czują oni, że też mogą być na liście U S A do wymiany. A mityczna walka z narkotykami to tylko słowa wytrychy. Narkotyki produkuje się także w Meksyku, Kolumbii, Peru i Boliwii, a najwięcej ropy jest w Wenezueli. I to jest chyba klucz. Obecna administracja U S A na pewno ma chrapkę na wenezuelskie złoża ropy. I mam tu na myśli dosłownie obecną administrację U S A, ich rodziny i ich dzieci, a nie U S A jako całość, jako kraj. Podsumowanie. Jesteśmy świadkami zmian, jakie zachodzą na świecie i to zmian niekoniecznie na lepsze dla nas. Kraje, które były dla nas wzorcami demokracji, zmieniają się na naszych oczach. Maski opadają. Im szybciej to sobie uświadomimy, tym większa szansa, że będziemy mieli czas i możliwość znaleźć sobie miejsce w nowym świecie. Warto zweryfikować też niektóre sojusze. Szczególnie, że wiążą się one z wydawaniem przeogromnych funduszy na zakup na przykład uzbrojenia. Kredyty te będą spłacały nasze dzieci. Może lepiej skupić się na współpracy z krajami w naszym najbliższym regionie. Z krajami, które są dokładnie w takiej samej sytuacji i stoją przed dokładnie takimi samymi zagrożeniami jak Polska. Ale to już raczej temat na osobny film.
Mam nadzieję, że zaciekawiła Was ta historia i przytoczone przeze mnie fakty i mój punkt widzenia. Wydały mi się one na tyle ważne, że postanowiłem zrobić o tym film. I coś czuję, że będzie ciąg dalszy. Jeśli pomysł na takie nieco geopolityczno-marynistyczne tematy Wam się podoba, to mogę go kontynuować. Ale na pewno nie będzie to główny nurt tego kanału. Standardowo proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Piszcie komentarze, czytam wszystkie. A tymczasem trzymajcie się wiatru. Ahoj!